Cześć, siemanko, z tej strony Flipflap sto piętnaście, a w dzisiejszym odcinku zagram wszystkie dziewięć ulubionych mapek moich widzów. Jeżeli Ci się podobają takie odcinki i jeżeli jesteś nowy na kanale, to koniecznie zostaw łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i możesz sobie poprzeglądać inne filmy, które są na tym kanale, bo jest ich bardzo dużo. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Chcę jeszcze tutaj na wstępie zaznaczyć, że oczywiście nie pytałem moich widzów o te mapki, ale patrzę statystycznie, jakie lubią grać najbardziej i w jakie najmniej. Więc to też myślę, że można zaznaczyć, że jeżeli nie zn-, mogą się moi widzowie po prostu ze mną nie zgadzać, ale to są po prostu tylko i wyłącznie moje obserwacje. Na dziewiątym miejscu mamy mapkę Lost Temple. E, zauważyłem, że jak moi widzowie grają, ja tutaj jestem z botami aktualnie, e, moi widzowie grają, to po prostu lubią tą mapkę, ale nie jakoś tak nie wiadomo jak. Po prostu jak jest, to nie mówią, że to jest najgorsza mapa, czy coś w tym stylu, bo najgorsze mapki moich widzów, i myślę, że nie tylko, to są po prostu drużynowe, y, mapy. I tutaj myślę, że każdy się ze mną zgodzi, że znaczy dla większości osób drużynowe mapki są najgorsze. Ja też na przykład, ojć, ja też na przykład nie przepadam za, y, mapkami drużynowymi, bo po prostu jakoś to, to jak chce ktoś wygrać po prostu ze skilla, no to za dużo mm, szans nie ma. No w każdym razie ja już przechodzę tam e, pierwszą mapkę, no i zaraz widzimy się na miejscu ósmym. Mapka myślę, że też całkiem spoko. Mm, no zresztą zaraz sami zobaczycie. Na miejscu ósmym zdecydowanie jest to Jungle Roll. Mapka przyjemna, fajna, nie najgorsza, ale według mnie, e, ósme miejsce to jest dla tej mapki odpowiednie miejsce. Myślę, że niżej ta mapka, żeby być, nie zasługuje, ale też żeby wyżej, mm, też myślę, że jakoś niespecjalnie. Warto tutaj też zwrócić uwagę, że ta mapka jest troszeczkę inna niż, y, reszta tych mapek, bo jak generalnie większość map, no, troszeczkę tutaj nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale po prostu myślę, że większość się ze mną zgodzi, y, że po prostu ta mapka jest troszeczkę inna, ale myślę, że dla mnie fajna mapa, bardzo ją, y, lubię. Jeżeli miałbym zrobić swoją topkę, to słuchajcie, jeżeli chcecie taki odcinek z mojej topki, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Jeżeli będzie dobra aktywność pod tym filmem, to zrobię top dziesięć moich ulubionych mapek w Stumble Guys. Na razie macie tylko top dziewięć, no a w każdym razie my widzimy się już na miejscu siódmym. Na miejscu siódmym Paint Splash. Zdecydowanie myślę, e, zasłużone siódme miejsce, widzowie. Zresztą ja szczerze chyba Paint Splasha bym do tych, y, mapek do przechodzenia położyłbym zdecydowanie wyżej, ale teraz tutaj są, y, mapki tak naprawdę wszystkie, że bez, y, niezależnie od kategorii, czyli że tutaj one są na przechodzenie bardziej, czy na odpadanie, y, to są tutaj są generalnie w tym odcinku macie mapki wszystkie. Nie ma żadnego podziału, y, więc ale myślę, że jeżeli tak jak powiedziałem chwileczkę temu, że jeżeli fajna będzie aktywność, to, to w moich mapkach, y, myślę, że też będzie dokładnie tak samo, że będą, ojć, że będą też wszystkie mapki niezależnie, y, od kategorii. Więc moi drodzy, zostawiajcie oczywiście suby, łapki, to oczywiście będzie taki odcinek.
Na miejscu siódmym Hot Wheels Hustle, czyli mapka tak zwana Hot Wheelsowa. Yy, mapa, którą moi widzowie osobiście lubią grać, ale jeszcze nie na tyle, żeby położyć ją gdzieś wyżej. Myślę, że dla tej mapki miejsce szóste jest zasłużonym miejscem. Fajnie się tutaj gra. Fajne są też te samochodziki, które yy, w ogóle to jak wchodził update z mapką, to w ogóle nikt się tego nie spodziewał, że taka mapka będzie. Dopiero ja osobiście przeglądając TikToka zauważyłem, że taka mapka ma faktycznie powstać. E, więc e, naprawdę fajnie to wyglądało na tym, że tak powiem, zwiastunie na ich oficjalnej stronie na TikToku. Mapka według mnie bardzo fajna. Myślę, że też bym ją gdzieś tutaj e, postawił, jeżeli miałbym robić swoją topkę gdzieś. Myślę, że mm, tak samo, chociaż może troszeczkę niżej, bo jakoś mapka fajna, ale są tutaj rzeczy, które bym e, osobiście zmienił, ale no chyba nie mogę narzekać, bo mapka całkiem spoko. To, i tutaj e, to po prostu trzeba przyznać, że mapa jest git. No i moi drodzy, mamy miejsce piąte, a na miejscu piątym Icy Heights. Mapka, yy, myślę, całkiem spoko, też przyjemnie się na niej gra, chociaż bardzo dużo moich widzów po prostu twierdzi, że ta mapka jest, yy, że nie zasługuje na wyższe miejsce, ale też niektórzy nie lubią oczywiście, yy, ponieważ tutaj ta podłoga jest bardzo śliska, no w końcu to jest lód. No ale no w każdym razie mnie, mnie się to nawet podoba. Myślę, że też bym tą mapkę gdzieś tutaj postawił, więc jestem po prostu, zgadzam się po prostu z moimi widzami tutaj totalnie. No i oczywiście przechodzę, no i widzowie, my widzimy się już na czwartym miejscu. No i zdecydowanie na miejscu czwartym jest Over and Under. Mapka bardzo przyjemna, kolorowa, widzowie. To jest szczerze mówiąc jedna z chyba nawet nie bym powiedział, że moja ulubiona mapka na takie przechodzenie, że tak powiem. To jest zdecydowanie moja mapa ulubiona. No naprawdę, nie wiem nawet dlaczego, jakoś się zawsze przyjemnie przechodzi. Że według mnie chyba najczęściej pojawia się w półfinale. I nie no, ale trzeba przyznać, że mapka jest mega git, że się fajnie ją przechodzi i w ogóle, więc widzowie, myślę, że czwarte miejsce dla tej mapki jest miejscem zdecydowanie zasłużonym. Też warto zwrócić uwagę, że ona nie jest jakaś mega długa, więc myślę, że czwarte miejsce jest dla tej mapki na, o, najlepsze. Na miejscu trzecim zdecydowanie Super Slide. Mapka mega, mega, mega fajna i widzowie tutaj yy, myślę, że nie ma nawet co tutaj tłumaczyć, dlaczego ona jest na trzecim miejscu, ale zdecydowanie Super Slide jest y, jedną z najbardziej lubianych map, z mapek moich widzów, widzowie. I tutaj zdecydowanie się y, myślę, że z nimi zgodzę, bo sam bardzo lubię Super Slide'a. Może dlatego, że po prostu jest tutaj y, możliwość... Aha, nie wziąłem checkpointa. E, może dlatego, że po prostu jest tutaj możliwość wykonywania wielu trików, bardzo wielu trików. E, więc widzowie, nie zawsze to, jak widzieliście chwilę temu, że one mi wychodzą, więc teraz już nie zaryzykuję i wezmę sobie checkpointa. E, ale no zdecydowanie myślę, że mapka, mm, miejsce trzecie jest tutaj zasłużone i że to nie jest takie naciągane czy coś w tym stylu, tylko po prostu e, zasłużone, moi drodzy, miejsce trzecie, zdecydowanie.
Oczywiście, jeżeli wy macie jakieś, chcielibyście napisać, jakie wy mapki najbardziej lubicie, to piszcie oczywiście w komentarzu, możecie zrobić top dziesięć, top trzy, jak tam chcecie. Na miejscu drugim zdecydowanie Laser Tracer, moi drodzy. No, mapka zasłużona, chyba to jest, y, szczerze, dla mnie jest to moja ulubiona mapa. Yy, szczerze mówiąc, wy pewnie już wyczekujecie tego pierwszego miejsca, które zaraz wam się zresztą ukaże, ale zdecydowanie na miejscu drugim jest, są lasery. Yy, no, mapka, widzowie, mega przyjemna, fajna, no, ja uwielbiam w to grać po prostu, no, chwilę temu już w zasadzie wiecie, że jest to moja ulubiona mapa. Nie wiem dlaczego, jakoś tak zawsze mi się przyjemnie e, na niej grało, więc słuchajcie, mm, miejsce drugie według mnie totalnie zasłużone. I widzowie, teraz wyczekiwane przez was miejsce pierwsze znajdzie się tutaj e, na tej mapce ze mną siedem innych botów, które właśnie widzieliście. I widzowie, na pierwszym miejscu myślę, że nikogo to nie zdziwi, Block Dash. Oczywiście widzowie, Block Dash, ulubiona mapka zdecydowanie moich widzów. Zresztą na live'ie cały czas robiony Infinity Block Dash, nie bez powodu, moi drodzy. I myślę, że moi stali widzowie wiedzieli, że Block Dash będzie zdecydowanie na pierwszym miejscu i tutaj z ogromną przewagą Block Dash wygrywa całą, moi drodzy, konkurencję. Myślę, że wiele osób, bardzo wiele osób się ze mną zgodzi, bo po prostu chyba każdy uwielbia Block Dash. Znaczy, no na pewno są osoby, które nie lubią Block Dash. Możecie dać znać w komentarzu, czy lubicie ten Block Dash, czy nie. Szczerze, już widziałem komentarze na moich live'ach, że jak cały czas gramy tego Block Dasha, to już niektórym widzom się po prostu nudzi. Ale no większość lubi i nawet na tych live'ach mm, popularniejszych osób y, też zauważyłem, że ten Block Dash jest też y, wybierany, że na te mapki, które się lubi. Że w sensie pytają widzowie, czy może mogą zagrać Block Dash, Block Dash i Block Dash. I zresztą u mnie, jak pomimo tego, że w tytule jest napisane Infinity Block Dash, na miniaturce jest Infinity Block Dash, to cały czas zdarzają się pytania, yy, czy zagramy Infinity Block Dash. No w każdym razie dajcie znać, co sądzicie o tej topce w komentarzu. Jeśli chodzi o odcinek, no ten odcinek to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a ja zapraszam was na live'a i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!